Maegowanen mordeczki, siemanko. Witam się z wami w języku elfickim w Sindarinie, ponieważ idę po Silmarilliona. Mam nadzieję, że go dostanę. A zapach na dzisiaj Tom Tailor. Wystarczy jeden psik. Pierdut. No i mordeczki już śmigam, jak widzicie, tutaj jestem koło tunelu w przejściu między galerią kamienną a szkołą dziesiątką, moja podstawówka. Tak, mordeczki, kończyłem akurat dziesiątkę. Może kiedyś opowiem akurat o mojej edukacji, gdzie się uczyłem, ale to na razie nie teraz. Teraz jest o wiele ważniejszy quest do zrobienia, kupić książkę Silmarillion. Wiem, że jest trudno dostępna w moim Empiku tutaj w Galardii. Niestety nie wiem, czy da się to zarezerwować. Lecę, mając nadzieję, że Tolkiena kupię dzisiaj. Pierdut. A tutaj zobaczcie, dobra przejrzystość dzisiaj. Tutaj osiedle Wanacja. Naprawdę dzisiaj zacna przejrzystość powietrza. Śmigam dalej. Pierdut. Przy okazji lodosfera prawdopodobnie już jest zamknięta tutaj przy Kościelnej w rynku na sezon zimowy. Wiem, że będzie akurat jeszcze otwarta do końca miesiąca, do końca września lodosfera nad Lubianką, ale tutaj chyba już zamknięte. Mordeczki, niestety Kupciuszka nie ma już. Zlikwidowany. Niestety nie mam już jak nagrać. A jestem teraz, mordeczki, w Sinsay'u. Zobaczcie, jaka fajna bluza. Niestety nie wiem, jakie są rozmiary. Na pewno nie ma w moim, ale może ktoś dla siebie akurat tego typu znajdzie. I też, jak widzicie, są takie uniwersyteckie z Harvardu. No i proszę bardzo, 49 zł za taką bluzę. Mordeczki, jestem w przymierzalni tutaj, a to jest 3XL. Widać, że nie na mnie. No i mordeczki, już jestem tutaj pod Galardią. Byłem w Maku akurat. Zjeść akurat jalapeñoska, a że akurat był w pakiecie z chickenem, no to kurde se zjadłem. Nie było jak nagrywać, bo no było trochę dzieci, wiadomo, ludzie gadali. Nie było jak. Fotki może będą, może nie, zobaczymy, kto to wie.
Może będzie jakaś recenzja na Insta w formie pisanej, ale to zobaczymy. Pierdut. Mordeczki. Jest. Zobaczcie, Silmarillion, ten, na którego polowałem. Jest też Zaginione opowieści, Bractwo Pierścienia, czyli Drużyna Pierścienia, Upadek Numenoru, Hobbit z objaśnieniami, ale to Hobbita mam, Natura Śródziemia, druga część Zaginionych opowieści, Ballady Beleriandu, Powrót Króla też jest ilustrowany, Dwie wieże, Natura Śródziemia, Kształtowanie Śródziemia. A tutaj jeszcze mamy Beren i Lúthien, Dzieci Hurina. No, ja oczywiście biorę to. Jest promka. Niestety to się nie łapie. Co tam? Biorę. Przy okazji jeszcze pokażę wam tutaj. Z Wiedźmina mamy tutaj Czas Pogardy, Krew Elfów, Sezon Burz. No, jest też Miecz Przeznaczenia. Ale też mamy tą oficjalną księgę kucharską. Ale ja dzisiaj biorę Tolkiena. I w ten sposób, mordeczki, moje konto jest chudsze od 94 zł. Ale mam w końcu Silmarilliona w wersji ilustrowanej. Pierdut. Mordeczki, zobaczcie, co ja zaraz kupię. Prosiliście, to kurde macie. Ostatni vlog bez mikrofonu. Pierdut. Mordeczki zapłacone. 99,99. Stówka bez grosza za taki mikrofonik. Kurde. Akurat widziałem tutaj u jednego z pracowników, u Piotrka, jeśli dobrze pamiętam, pokazywał mi, jak to słychać. I wiecie co? Tam dalej, w stronę telewizorów, jeden właśnie z jego kolegów szedł i było wszystko słychać. Był mniej więcej tam, gdzie te kierownice, albo dalej. Słuchajcie, opłaca się. Kupiłem ostatnie, ale możecie zamówić przez neta. Pierdut. I mordeczki, ja już tutaj po drugiej stronie torów. Oczywiście jeździ wąskotorówka w sezonie. Już akurat opuściłem Galardię i zmierzam w kierunku przystanku. Oj! Uważajcie, bo kurde, enty atakują.
Niestety dwa autobusy mnie zwiały. Wiem, że tam jeden tylko przystanek, ale kurde, jestem mocno zmęczony. I mam parę kilo na plecach. No i mordeczki, ja już na kwadracie. Jest Silmarillion? Jest. Jest mikrofon? Jak najbardziej jest. No i są pierścienie władzy. Słyszałem, że to jest o wiele lepszy sezon. Jest drugi od pierwszego. Mam nadzieję, że moja ocena na Filmwebie i na IMDb wzrośnie z 6 na 7, oczywiście w 10-punktowej skali. Póki co, niestety pierwszy sezon mnie trochę zawiódł. Drugi, mam nadzieję, będzie lepszy. Trzymajcie się, wielkie pozdro, pierdut!